Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi stali słuchacze i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Ostatnio znowu rozpętała się burza w szklance wody, jakiś straszny atak na moją skromną osobę w lewackich mediach. Pragnę tutaj na samym wstępie zaznaczyć, że nie życzyłbym sobie komentarzy typu takie, jak się pokazały chyba ze dwa, kiedy tłumaczyłem mechanizm działania afery piwnej słynnej, że ksiądz się napił piwa, wielka afera, i wtedy pojawiły się chyba ze dwa takie komentarze, a przynajmniej jeden, tylko winny się tłumaczy. No nie, kochani, no nie schodźmy do takiego poziomu, naprawdę bardzo proszę. To jest jakaś taka tam pseudomądrość folklorystyczna, taka, takie powiedział, co wiedział na każdą okazję. No nie, no nie schodźmy do takiego żenującego poziomu w dyskusji. Bardzo proszę o to. Ja się nie tłumaczę, bo nie mam się z czego tłumaczyć, podobnie jak nie miałem się z czego tłumaczyć w przypadku afery piwnej, tylko wyjaśniam. Wyjaśniam, na czym polega najbardziej chamska, prymitywna manipulacja, jakie mechanizmy tu działają i apeluję do wszystkich czytelników, odbiorców tych niegodziwych kłamstw, że skoro Pan Bóg dał im rozum, żeby z niego korzystali, żeby nie przyjmowali na wiarę tego, co we wszystkich najgorszych brukowcach czy szmatławcach na czyjś temat tam napiszą, wymyślą, nakłamią. Dlatego to wyjaśniam. A zatem wracając do tej afery. Wszystko zaczęło się od zdjęcia, które umieściłem na Facebooku i wpisu sprzed ponad półtora roku. To był gdzieś początek stycznia roku pańskiego dwa tysiące osiemnastego, czyli już właściwie zamierzchłe dzieje. Wówczas najpierw pierwsza burza w szklance wody nastąpiła, mianowicie jakieś tam jacyś ludzie naprawdę chorzy yy, sugerowali jakieś tam yy, zboczone, obrzydliwe podteksty mojego wpisu. A co to było? Yy, to było zdjęcie chłopca przyjmującego na klęczniku komu-, pierwszą komunię świętą, zdjęcie pierwszokomunijne, a ksiądz w, w tradycyjnych szatach liturgicznych, nawet z manipularzem, tej komunii chłopcu udzielał. I, nap-, i dałem taki opis. Po katolicku na kolanach i do ust, a na rękę co najwyżej trzciną, w nawiązaniu do, do niegdysiejszej praktyki, kiedy to, kiedy to się karało trzciną na rękę w szkołach. Oczywiście nikt tego w tej chwili nie stosuje, ale to w nawiązaniu do tamtych czasów i tamtych praktyk, oczywiście jako dowcip pewien, żeby nikt tego dosłownie nie brał, bo już dmucham na zimne, przecież ludzie czasami nie znają, nie mają zupełnie poczucia humoru, biorą wszystko literalnie, dosłownie, więc żeby tego uniknąć, dałem takiego emotikonka, uśmieszek z przymrużeniem oka, że to był żart z tą trzciną na rękę. Oczywiście to trzciną na rękę nie dotyczyło absolutnie tego chłopca, którego daję za wzór, za przykład, jak się powinno godnie przyjmować Komunię Świętą. Raczej odnosiło się do dorosłych, którzy propagują takie, takie przyjmowanie na rękę, tak zwaną handkomunię. Po prostu wyraziłem swój sprzeciw dla niegodnego przyjmowania Pana Jezusa w Komunii Świętej. Po katolicku tylko na kolanach, tak? Czyli uklęknij, człowieku, jak przyjmujesz Pana Jezusa i przyjmij Go do ust, a nie na rękę, bo tak się nie godzi. To nie jest coś, tylko to jest ktoś przez największe K, to jest twój Bóg i Pan, to jest twoje wszystko, więc przyjmij Go z pełnym uszanowaniem, ze czcią w sposób godny. Takie było moje przesłanie oczywiście. No i każdy człowiek no, przy odrobinie dobrej woli i używalności rozumu, tylko tak to mógł odebrać oczywiście. No ale z tego zrobiono najpierw ten to ponad półtora roku temu jakieś straszne rzeczy. Oskarżano mnie o jakieś podteksty pedofilskie, o coś tam. Mój tekst na kolanach i do ust zniekształcano i powstało z tego gdzieś tam na kolanach i do buzi i takie różne bzdury jakieś niesmaczne, obrzydliwe. W ogóle się zastanawiam, czy może być ktoś, czy można być aż tak nierozumnym, żeby, żeby w ten sposób to odczytywać, czy aż tak być zboczonym, czy, czy aż tak złośliwym. Nie wiem, co tu grało. W każdym razie no coś, coś niesamowitego. No to też wtedy odgrażali się co po niektórzy, że do prokuratury, no to przecież śmiechu warte oczywiście, z czym do ludzi. No i teraz po ponad półtora roku przerwy znowu atak nastąpił o to samo zdjęcie i ten sam wpis, tym razem w tak zwanym ośrodku monitorowania zachowań ksenofobicznych i rasistowskich, czy rasistowskich i ksenofobicznych, bo tam w różnej kolejności się przedstawia, wielki ośrodek. Tam ośrodek monitorowania kojarzyłby się, by się z jakimś instytutem naukowym, z jakąś pracą badawczą, czymś takim. Tymczasem ten ośrodek jest samozwańczy. To jest tam kilka osób po prostu o poglądach jakichś tam skrajnie lewicowo-tęczowych, które atakują każdego normalnie myślącego i piszącego, który broni naszych wartości i, i tradycyjnych zasad. I to się tak nazwało, samozwańcze. Dawno już powinno być zdelegalizowane i powinno im się dobrać do skóry, nie mówiąc już o tym, że założyciel i, i do niedawna prezes tego ośrodka, yy, niejaki Gaweł, yy, Rafał Gaweł bodajże ma prawomocny wyrok sądowy, dwa, dwa lata więzienia, bo to jest oszust, kryminalista, dawno powinien siedzieć we więzieniu, tymczasem udało mu się uciec do Norwegii i tam udało mu się zyskać azyl na zasadzie prześladowanego politycznie. No nie, nie politycznie, tylko po prostu oszust finansowy, kryminalista, który powinien siedzieć we więzieniu. A cały ten ośrodek powinno się rozgonić na cztery wiatry. No ale póki co w tym ośrodku ukazała się taka, taka anuncjacja na mój temat, taki atak po prostu bardzo niewybredny. Chciałem to odczytać z oryginalnego tekstu, ale już to, już to tam gdzieś zostało usunięte, ale są ślady w innych, bo to podjęły jak zwykle. Podejmują wtedy wszystkie takie tam lewackie media, jak jest atak na mnie z którejkolwiek strony, no i y, po prostu ślepo y, przepisują to, co tam napisano w jednym. Tak zawsze na tej zasadzie to działa, że w mediach nie sprawdza się, nie dociera się do źródła, tylko się po prostu przepisuje to, co ktoś tam wymyślił, jakieś bzdury. No i tak tym razem też było. Pocytuję, pozwolę sobie najpierw zacytować Gazetę Wyborczą. Ksiądz z By-, tytuł: Ksiądz z Bydgoszczy zachęcał do bicia dzieci. Ośrodek zawiadamia prokuraturę. Do bicia dzieci. No gdzie ja zachęcałem do bicia dzieci, ludzie? Zachęcając do godnego przyjmowania Pana Jezusa, dając za przykład, za wzór chłopca klęczącego i przyjmującego Pana Jezusa do ust, to ja zachęcałem do bicia? No. I dalej czytamy. Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych złoży zawiadomienie do, do prokuratury w sprawie księdza Romana Kneblewskiego. Uważa, że nawoływał do przemocy wobec dzieci. Bardzo wątpię, żeby, żeby ośrodek składał do jakiejkolwiek prokuratury. To jest taki blef i bicie piany, bo gdyby do prokuratury ktoś z czymś takim się zgłosił, to w najlepszym razie, podejrzewam, zostałby wyśmiany. I dalej czytamy. Konrad Dulkowski, prezes ośrodka, dziś, siedemnastego października, powiadomi prokuraturę o możliwości popełnienia przestępstwa przez księdza Romana Kneblewskiego. Sprawa dotyczy postu zamieszczonego przez kapłana w sieci w zeszłym roku. Pod zdjęciem dziecka przyjmującego komunię ksiądz Kneblewski napisał po katolicku na kolanach i do ust, a na rękę co najwyżej trzciną. No tak napisałem, ale przecież no, to jest jasne jak słońce, że chodziło mi o godne przyjmowanie Pana Jezusa w Komunii Świętej. A dalej, co oni z tego zrobili? Tam w różnych mediach to się pojawiło, tam różne takie Newsweek, na temat, jakiś tam Onet, tam, tam najrozmaitsze media podjęły to i cytują z tego ośrodka, prawda? A ośrodek mówi, że twierdzi, że ja instruuję innych księży, jak się znęcać nad dziećmi.
Nawołuje do tego, żeby dzieci kilkuletnie bić usztywnioną łodygą trzciny, cytuję, przy czym dziecko ma być dodatkowo poniżane i upokarzane, bo ma tę karę otrzymywać naklęcząco, na wyciągnięte ręce. No ludzie, gdzie ja coś takiego sugeruję? No przecież to jest kłamstwo, ordynarne, nikczemne kłamstwo. I to, i za to nikt się nie bierze, a powinno być ścigane, uważam, coś takiego. I e, no właśnie, no, no gdzie ja mówię, że, gdzie ja nawołuję? Przeciwnie, tego chłopca kilkuletniego daję za wzór do naśladowania. On właśnie tak przyjmuje Pana Jezusa, jak należy przyjmować, na kolanach i do ust. Natomiast tym, którzy, którzy domagają się komunii na rękę, wyrażam swój sprzeciw w sposób żartobliwy, mówiąc, a na rękę co najwyżej trzciną. Uśmieszek z przymrużeniem oka, że ja nie chcę nikogo literalnie bić trzciną, tylko sobie żartuję, wyrażając sprzeciw wobec owej fatalnej handkomunii, jak to się zwykło nazywać. I to tyle. Ale kochani, tutaj dotykamy szerszej sprawy. No, jeszcze może jedno dopowiem, że za tym atakiem w mediach poszedł atak troli. Tam podejrzewam, że kilku troli, każdy po, zakładając po kilka kont fikcyjnych, także ja swego czasu nie nadążałem blokować tych fikcyjnych kont. Nie wybredne komentarze, ale to, to ewidentne trole. Po prostu wszystkie konta podobne, tylko jakieś imię i nazwisko, najprawdopodobniej fikcyjne, tam jakiś tam, takie jakieś tam fikumiku, jakikolwiek wpis i potem i informacja, że aby y, w, od, o, zobaczyć udostępniane przez tego kogoś posty, y, zaproś do grona znajomych. Oczywiście nie będę do grona znajomych troli zapraszał, tylko, tylko blokuję, tylko, prawda, ale, y, no ale taki atak nastąpił. To ewidentnie trole, które pewnie za pieniądze to robią. A za trollami niestety idzie cała rzesza tak zwanych pożytecznych idiotów. Ludzi, którzy nie sprawdzą, nie zobaczą źródła w ogóle, o co chodzi, tylko przyjmują na wiarę te łgarstwa nikczemne w lewackich mediach i komentują. Ale to nie tylko w przypadku ataku lewackich mediów na księdza tak się dzieje. To się dzieje w ogóle na porządku dziennym, na YouTubie, tam na Glorii, gdziekolwiek, w komentarzach. Powszechną praktyką niestety, ale pożałowania godną jest to, że ktoś nie zajrzy nawet, do, nie posłucha wypowiedzi, nie zajrzy do filmiku, tylko spojrzy na tytuł i od razu komentuje.
I to na temat, który jest wyjaśniony tam w środku, by otworzył, wysłuchał kilka minut, zajrzał, obejrzał, posłuchał, to by wiedział. Ale nie zajrzy, nie dowie się niczego, tylko na podstawie tytułu już komentuje i wymądrza się na temat, a może nawet i wymądrza. To jest pożałowania godna praktyka, kochani, apeluję. Nie tylko do moich słuchaczy, bo, bo podejrzewam, że większość moich słuchaczy takich zwyczajów nie przejawia. Ci, którzy z wyboru wchodzą na Tuba Cordis, to są, tak uważam, ludzie na poziomie pewnym. Ale apeluję o to, żeby innych też uświadamiać, że naprawdę żenującą praktyką jest komentowanie czegoś, czego się nie zna. Zapoznaj się, człowieku. Dotrzyj do źródeł, zobacz, o co chodziło i dopiero wtedy możesz się wypowiadać. Także, kochani, wybaczcie mi y, tę długą kwestię, ale chciałem poruszyć temat nader ważki dotyczący zachowania się na społecznościowych mediach. Starajmy się słuchać ze zrozumieniem, zrozumieć, o co chodzi i dopiero wtedy zabierać głos, komentować.